Siemano, z tej strony WłOdAR, witam cię w kolejnym odcinku i w zasadzie w pierwszym odcinku na tym nowym Warzone, e, czyli Warzone na e, silniku z Black Opsa e, szóstki. E, mamy bardzo dużo nowych broni, no i co za tym idzie, będzie wlatywać dużo nowych filmów na kanał, właśnie pokazując e, loadouty do tych e, broni nowych. E, zaczynając od moim zdaniem najlepszych i dziś na pierwszy ogień leci X M cztery i Szakal na blisko. E, X M cztery no na daleko, jest to po prostu e, no recoil. Ja jeszcze nie wiem pod względem T T K, czy to jest najlepsze i tak dalej, ale bardzo przyjemnie naprawdę się tym e, gra. Ogólnie w tym gameplayu jeszcze nie będę miał tych najlepszych dodatków, bo jeszcze tych broni nie miałem wymaksowanych, ale ogólnie zapodaję ci tutaj e, zaraz e, buildy już z takimi docelowymi dodatkami, z którymi aktualnie gram, które uważam, że są po prostu najlepsze. Także e, testuj, śmiało testuj, daj znać, co o tym sądzisz, no i obejrzyj ten gameplay, bo siadło dwadzieścia cztery fragi, e, to jest no aktualnie mój rekord w tym e, aktualnym Warzone, e, także co, miłego oglądania.
Czerwonym, tak?
Live jeden na zero bity.
Jeden leży.
Czekaj, ja się kowuję.
Jeszcze jedna ekipa, drugi budynek.
Inna ekipa. A pierdziel.
Podjeżdża mnie. Wjechał, przejechał tu na dół. Zabili się tam.
W środku, dobra.
Kurde, kewy zabrałeś.
Już no.
Przejedź do prawej, nie?
Powinien jeden być. Jest, leży. Ej, ale ten A S W ale za... Napierdziela. Czemu ja tego szakala ekspię? Ten A S W jest dojebany.
Co to było?
Ej, jest gdzieś przy mnie.
Le- zleciał do ciebie.
Dwóch. A co? On nie ogarnął, że ja się podnoszę.
<laughs> Dobrze.
Nieporozumienie, no.
Co, co ja zrobiłem? <gasps> Nie to wziąłem.
Live, dwa teamy. Na czerwonym.
Idę, idę.
Albo nie, dwóch, nie, tak, dwa teamy, dwa teamy.
To wszystko?
Woda.
To ja idę na baja kupić sobie szybko broń jeszcze. Tam jest linka, to się wybijemy. Kupimy bezpa i broń kupię. Będzie dwie bronie z ośmioma dodatkami, let's go.
Ale bez.
Na blisko, a nie, to lotek. O, leci tutaj.
Ale na Lowtownie jest dwóch.
Dobra, to idę. Boże, jakieś bobki stojące.
No, totalne.
Linkę daję. Aha, trofkę mieli, no nie.
<laughs>
Dobra, banki i... O, tu są u góry. Ale ja jestem szybki teraz tą bronią. Ja nie wiem, czy oni nie podchodzą. Lewa.
I lewa, lewa. Jeden knock. On się podniósł?
Gdzie ten drugi?
Nie wiem.
Zabiję drugiego, tak?
Nie, ucieka. Na jedynce. A to ten się podniósł? Był podniesiony był?
Nie mam pojęcia, co się stało, tak prawdę mówiąc.
To widziałem przede mną tu spierdzielał, nie wiem gdzie on teraz jest.
Jeszcze lotek na...
Przede mną ląduje.
Jeszcze cały czas. Jeszcze wylądowali z przodu, skaczą po dachach. Skoczył na dół. Drugi dobiega od lewej.
Skrakowany jest.
Zero. Eliminacja poszła jakaś.
Są tam jeszcze. Kolejni. Live.
Ta, ta, ta. Na baja poszedł.
Jest na baju. Knock tam z góry.
I tamten na zero uciekł na dół, za budynek.
A jest za budynkiem.
Reload.
Trochę obity. No. Się... Lecę po loady chyba.
No ja już tam jadę, no. Widzę typa na dachu, uważaj!
Nie wiem, który dach.
Na dwójce. Chodź, dam ci keba.
Mam, mam, mam.
Dobra, no to jedziemy na nich. Boże, tu się wskoczyć teraz nie da.
No, są jakieś zjebane właśnie miejsca na mapie, że się nie da przeskakiwać tak jak kiedyś się dało.
Na baju jeden. U A V odpalił.
Ale ten szakal jest dojebany.
Drugi tam skacze.
Drugi, drugi, drugi.
Drugi zero. Po lewej poszedł.
Do prawej. Dobrze.
Oho. Linka i bezpa. Kup sobie selfa i tego.
Ile ja mam kasy?
Ja mam linkę. Daj mi jeszcze na bezpa. Odpalaj.
Yy, odpal, odpal.
Dobra, ja odpalę. Nie widzę nic. Idę na drugą linkę.
Lecę tu na linkę z przodu.
Z przodu dwóch. Widzę ich.
Kręcą się przy tym budyneczku małym.
No jak? Selfuję się. Po kewach, w środku, leży.
Pięknie. Daję linkę.
Przed nami ląduje. Do prawej. Load bierze. Jakiś spocony może być, dawaj go we dwóch. Zero.
Powolony.
Ale jestem szybki, co?
Troszkę.
Dawaj na baja, potrzebuję selfa. Tu nie wskoczysz teraz.
Ty co ty taki wolny? Ten typ!
Prawa szyba. To powinien być maj.
Ja spalę bezpa jednego i kupię drugiego.
Ja kupuję linkę.
To wziąłem jeszcze jedną.
A których?
Yy, tam gdzie więcej chyba, na maina, na maina.
Na mainie u góry do lewej stoi.
A ja linką wjadę.
Uważaj, bo na lince mogą być do lewej.
Wyżej są.
Spadł razem ze mną!
Jeden, a drugi?
<laughs> Drugi był bardziej dole, po drugiej stronie, tak gdzie ty stoisz.
No nie widzę właśnie.
Na dole?
Coś na dole, no. Zaskakuje.
A, widzę jednego.
To jeden? Jest, jest.
Boże, to osiem dodatków. Machina.
A to w ogóle jakoś w ścianę wpadło to. Chodź, wlecimy na górę, ja bezpa spalę na górze.
Okej.
Ja to wyłączyłem, Adi, a to i tak mi się przychyla zjebany. Palę.
U nas, u góry.
Co? O. Nice.
Nie ma?
Yy, i, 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 i.
Coś mi się pokazało.
Widać na baju, no.
Tutaj, tak. On kupił ziomka.
Dziękuję leczniczy za suba.
Mówię, machina osiem dodatków.
<laughs>
Mogę ci kupić te osiem dodatków, jak chcesz.
Nie, nie, nie. Yy, weź bezpa, kup.
Ma skrzynkę tam.
Ja linkę rzucam.
Aha, daliśmy we dwie. Dobra, jest, jest git, jest git. Daj bez jeszcze kupię.
Ach, kurna, dawaj już lecimy na typów.
Dobra, już lecimy.
Na, na jedynkę, na jedynkę.
Trzech tam jest. Ta, ta, ta. Jeden na dachu jest, nie?
Nie widzę na dachu, ale widzę na openie.
Do lewej, ta, ta.
Kurde, już do mnie łoi. Ty, no czemu, czemu oni do nas biją, a nie do kurna typów na stacji?
Jeden leży, jeden leży, jeden leży.
Podlatuję.
Jeden za kasami. Powalony jeden, drugi też.
Bezpa i linkę. Daj kasę. Leci dwóch.
Kurde, no, gównianą miejscówę.
Linką uciekaj, linką uciekaj, będą mieli high ground nad nami.
Tylko nikogo innego nie widzę. O, dobra, widzę. Pa, dwóch na jedynce.
Ja tu zostałem.
Jak zostałeś?
No tu jestem na budynku.
Ale oni mieli high ground, oni mieli najwyższy budynek tam.
I oni, ale oni będą skakać zaraz, strefa idzie.
Aha, a, a, no, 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 no. Zeskoczył jeden już.
Nalot dostałem. Drugi obity.
O ja, dostałem od niego ze snajpy.
Na mnie już jest jeden. Nic nie słychać. Może odpuść sobie, nie wiem.
No odpuszczam, odpuszczam. Ja to chciałem od razu odpuścić, bo mi się wydawali tacy, że mogli być spoceni. Ajajajajaj. Baj jest jeszcze jeden.
To ty masz dwa koła, nie? I tego grzyba też tak rzuca, jakby mógł, a nie mógł.
Tak wolno, nie?
No. Mhm. Na dachu? Tak. Snajperzy. A, to jest ta dwójka.
Tak.
Ty masz załaduj i pobiegnij.
Ale co do ciebie, bo co to zrobić innego?
No tu jakieś bronie były przy mnie.
Keba będę potrzebować.
Wróciłem tutaj. A są nad nami i jeszcze tam dach obok. Tu przy mnie jest drabina. Może nie będzie słyszał. Tylko chodź może ze mną razem. Oni są nie na dachu, tylko na piętrze. Ten naprzeciwko jest na dachu.
Czekaj, idę. No.
Dwóch tam jest.
Dwóch, dawaj na dół, dawaj na dół, bo ja broni nie mam.
Powaliłem jednego.
To się prawie połamałem.
Znowu powalony.
Ja mogę podbiec pod nich.
Znowu powalony.
To jakaś draba?
Ja, ja wchodzę na draby właśnie.
Razem, razem.
Dobra.
To ci Polacy.
Nie byli po drugiej stronie dachu. Nie, no, no, po drugiej stronie, tylko nie na dachu. Tylko piętro niżej. Ja nie widzę ich teraz. Jest. Tu na czerwonym. Wchodzimy na nich?
Do lewej?
Tak, w rogu, w rogu siedzi tam.
Po kebach. Ja go znajduję.
Jeszcze drugi jest. Z prawej.
Leżą.
Pięknie.
U góry jakoś, tu jest draba.
Gdzieś bardziej w strefie?
Plecy! Smoka?
Kurna, jak to plecy? Góra czy... Nie mam smoła.
Nie, nie mam pojęcia. Gdzieś dostałem z pleców. Mogą tu podbiegać do lewej zaraz na blisko.
Nie słyszę, nie słyszę nic. A tu nie ma jak wejść chyba. Mogą być pod nami, no.
Są chyba.
Jakąś skrzynkę chyba słyszałem. Jest, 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 jest!
Tak. Drugi obity.
No zero jest. Powalone.
Duo i solo.
No, no, no. Oni tam mają górkę, może to górkę podbiegniemy od razu. Jest, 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 jest na górce. Czerwony. Chyba że na Steamach tam.
Ja mam z tym, mam smoka.
O, już widzi.
Po kewach jeden. Dałem smoka.
Ten, czy to jest jeden?
Znajduję do góry.
Gdzieś się położył. Jest jeden do prawej biegnie.
Life, life, life. Dobra, leży. To, to był solo, to był solo.
Dwóch tam jest. Po kebach jeden, po kebach, podnieś od razu.
Nie, kurde, on podjeżdża. Ja nie mam smoka nawet.
On podchodzi.
No wiem, wiem.
Ple- Góra, góra.
Podniósł się tam. Nie, nie podniósł się, to od niego jakoś dziwnie dostałem. Kuźwa. No nie. Drugie miejsce. Ile fragów? dwadzieścia na pewno było. Kurde no. Jaka szkoda.